Świąteczny wyjazd z okazji premiery nowego Volkswagena T-Roc. Przez całą drogę jechaliśmy w taborze świeżutkich T-Roców.
Rok.
Jeśli zastanawiacie się, co się dzieje, jeżeli wsadzicie dwóch influencerów do jednego auta na sześć siedem godzin, to robimy dużo kontentu, ale jesteśmy też zwyczajnymi ludźmi, więc rozmawiamy o przyziemnych sprawach. Po czterech i pół godzinach w drodze do Jeleniej Góry zobaczyliśmy pierwsze szczyty.
Ej, mamy aktualnie taką sytuację, że jedziemy sobie autem i mamy zator w postaci kaczek.
Dalsza podróż minęła nam na przepięknym zachodzie słońca, a zbliżając się do destynacji zobaczyliśmy flagi Volkswagena. Jak to w grudniu słońce zachodzi szybko, ale dzięki temu było giga klimatycznie. Dom, w którym odbywał się event, to świąteczny klimat sam w sobie. Na stole czekało na nas menu, które zwiastowało live cooking, ale jeszcze najpierw zostaliśmy zaproszeni na zewnątrz, aby skosztować grzanego wina oraz ciepłej przystawki z kociołka nad ogniskiem. Podczas live cookingu zjedliśmy kilka przepysznych dań. Mi najbardziej zapadło w, w kubki smakowe tiramisu o smaku ciasteczek korzennych. Ja na co dzień nie lubię tiramisu, więc takie tiramisu, jeżeli będziecie mieli kiedykolwiek okazję spróbować lub zrobić, no to koniecznie, koniecznie to zróbcie. Resztę czasu spędziliśmy na integracji z innymi twórcami internetowymi, no i na przygotowywaniu się do następnego dnia jazd testowych, gdzie nagram dla was wideo o nowym Volkswagenie T-Roc.
O!
Zaobserwuj mój profil, żeby nie przegapić rolki o tym samochodzie.